Nie da się. Proszę. Piłka. No, pajacyk. Gdzie jest reszta pajacyka? No, trudny pajacyk jeszcze jest, tak? A głowa gdzie jest pajacyka? No, głowa pajacyka gdzie jest? No, tutaj, tak, ale nie ma głowy, to poszukaj głowy. No. Ślicznie, ślicznie. A tutaj co tu jest? No, pasuje. No, ślicznie, pasuje. Bączek, no. Gdzie jeszcze jest noga bączka? No o, jak ślicznie. A jeszcze konik został. A jak konik robi? A jak konik Ania robi? Nie, konik robi. To krówka tak robi mu. A piesek? No pewnie, hał, hał. A tygrys jak robi? Nie tak. No tak, właśnie tygrys robi.